A powiadam wam, że żaden z owych mężów, którzy byli zaproszeni, nie zakosztuje wieczerzy mojej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, człowiek jest taką istotą, która składa się z dwóch elementów. Z całą pewnością znacie te elementy składowe człowieka już z katechizmu, a mianowicie człowiek ma ciało i ma nieśmiertelną duszę. I o ile ciało jest nam jakby znane, o tyle dusza nasza jest pewnego rodzaju taką nieznajomą. Niewiele o swojej duszy jesteśmy w stanie powiedzieć, swojej duszy nikt nie widział. I oczywiście wierzymy, że jest i mamy nawet pewne namacalne znaki, które mówią nam, że dusza jest, chociażby owoce duszy naszej, jak pewne myśli, idee, które tworzymy, rzeczy niematerialne, które pochodzą z naszego wnętrza, świadczą o tym, że posiadamy duszę. Natomiast oczywiście niestety bliższe nam jest często ciało niż dusza. Zarówno dusza, jak i ciało mają swoje potrzeby, ale bardzo często prymat ciała w nas jest bardzo widoczny. Znamy potrzeby naszego ciała, wiemy, że potrzebujemy odpoczynku, wiemy, że potrzebujemy ubrania, wiemy, że potrzebujemy pożywienia, wiemy, że potrzebujemy troszczyć się o zdrowie naszego ciała i unikać tego, co może zaszkodzić, zranić albo wręcz zniszczyć nasze ciało. Natomiast w wielu wypadkach jesteśmy zupełnie, <clears throat> zupełnymi ignorantami, jeśli chodzi o potrzeby naszej duszy. <clears throat> Tutaj, żeby nie być gołosłownym, podam pewien przykład, no żebyśmy uświadomili, jak często przedkładamy potrzeby ciała nad potrzeby duszy. Wyobraźmy sobie naszą poranną rutynę. Kiedy się rano budzimy, to myślę, że wszyscy jednak staramy się zadbać o potrzeby ciała. Się myjemy, musimy się uczesać, ubrać się odpowiednio, zjeść śniadanie i dopiero udać się do pracy. No bo chyba nikt z nas, nie wiem, w piżamie nie pobiegnie do pracy, albo po prostu nieuczesany, czy też nieumyty, nie pójdzie do jakiegoś zakładu pracy, czy też do szkoły. Zdajemy sobie sprawę, że byłoby to bardzo niestosowne i przyniosłoby nam jakiś ogromny wstyd. Wszyscy by się z nas śmiali, gdybyśmy w kapciach i w piżamie pojawili się na uczelni, czy to w jakiej, w biurze, czy w zakładzie pracy. I tutaj, mimo że czasami brakuje nam tego czasu, to się spinamy, ażeby jakoś wyglądać, żeby jakoś tam było. Tak samo wiemy, że Jeżeli nie zjemy czegoś, to będziemy odczuwali głód. Jeżeli nie wypijemy kawy, to będziemy zaspani. A więc i o to gdzieś tam w międzyczasie jesteśmy w stanie zadbać. Ale pomyślmy uczciwie, czy nieraz, kiedy wstaniemy tak za późno, kiedy czas nas goni, kiedy wiadomo, tu patrzymy na zegarek, już muszę być w szkole albo już muszę być w pracy, czy czasem zadbawszy o to, co zewnętrzne, nie zapominamy albo wprost świadomie nie zarzucamy tego, co jest dla nas, dla naszej duszy istotne, a mianowicie modlitwa. Czy w ciągu naszego dnia, czy też naszego tygodnia pamiętamy o pokarmie dla duszy naszej, którym będzie duchowa lektura? Jakoś pewnie nie, nie zdarza nam się, żebyśmy przez cały tydzień nic nie mieli w ustach. Zawsze coś tam zjemy. Może są takie sytuacje, kiedy nie ma tego czasu i może jakiś jeden posiłek opuścimy, ale generalnie zawsze tam jakoś zadbamy o to, żeby coś zjeść. A pomyślmy, ile nam mija tygodni, kiedy żadnej pobożnej książki nie otworzymy, a nieraz również i nie uklękniemy do modlitwy, bo mamy ważniejsze sprawy na głowie. Widzimy, że w życiu naszym nieraz jest tak, że prymat mają sprawy te cielesne, a nie te duchowe. I wcale to, co mówię, nie po to, ażeby zachęcić was, drodzy wierni, do zaniedbania spraw, które dotyczą naszej cielesności, ale chodzi o to, ażeby uwrażliwić, że pewna równowaga jest w nas zachwiana. I otóż możemy powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że istnieje pewna analogia między potrzebami ciała a potrzebami duszy. I jednym z tych przykładów, czego potrzebuje nasza dusza, jest pokarm. Tak jak nasze ciało potrzebuje pokarmu, który jest budulcem, który jest źródłem energii, tak samo również i dusza nasza potrzebuje tego duchowego pokarmu. Inaczej staje się ona słaba, ospała, a często też chora. Tak jak człowiek, który się, jeżeli nie żywi albo się źle żywi, doprowadza swoje ciało do słabości i nieraz do choroby. I zobaczmy, jak to w życiu, w życiu naszym jest. Przykład ciała jest takim dobrym przykładem, jak nieraz my, ludzie, potrafimy sobie szkodzić i wcale tego nie chcemy zmienić. Otóż, mając tą potrzebę jedzenia, Nieraz sięgamy po takie rzeczy, które autentycznie nie wychodzą nam na dobre, a nieraz wprost prowadzą nas do różnego rodzaju chorób i przyczyniają się do przedwczesnej śmierci. Pomyślmy o tych wszystkich ludziach uzależnionych od słodyczy, które nic nie dają, często powodują, że właśnie brakuje nam energii, jesteśmy ospali, a często też i prowadzą do poważniejszych konsekwencji, jak różnego rodzaju choroby metaboliczne, cukrzyca i tak dalej. Ale ile osób jest takich, które nie potrafią żyć bez słodyczy? Nie wyobrażają sobie życia bez tego. I żeby chociaż w jakiś sposób zaspokoić swoje pożądanie, zrobią wszystko, ażeby usprawiedliwić swoją słabość. Pomyślmy o ludziach, którzy są uzależnieni od fast foodów, od tego szybkiego jedzenia, które inaczej się często nazywa jedzeniem śmieciowym. Tak jest robione, że nam smakuje, ale że również nam bardzo szkodzi, to wszyscy też o tym wiedzą. I konsekwencje jedzenia, żywienia się takim właśnie pokarmem są opłakane we współczesnym społeczeństwie. Ale jakże często ludzie właśnie mimo wszystko robią wszystko, co jest możliwe, ażeby sięgnąć po takie właśnie fast foody, bo to mi smakuje, bo to mi sprawia radość. I co z tego, że to mi szkodzi, co z tego, że to nie wychodzi mi na dobre. Zobaczmy, że dla przyjemności, dla pewnego rodzaju pożądania potrafi się postawić wartość swojego zdrowia tutaj na szali i przegrać to własne zdrowie. Chociaż gdyby jeszcze to syciło, chociażby gdyby zaspokajało głód, to można byłoby sobie to wyobrazić. Ale człowiek, który się naje słodyczy albo różnego rodzaju fast foodów, za moment jest znowu głodny, za moment jest niezaspokojony i znowu potrzebuje następnego śmiecia, którym będzie próbował zapchać swój żołądek. Drodzy wierni, to wszystko jest bardzo dobrym przykładem duchowych fast foodów. Nam Pan Jezus dzisiaj pokazuje takie trzy fast foody, można powiedzieć, z których wynikają wszelkiego rodzaju odmiany, które znamy jako grzechy w naszym życiu. Pan Jezus mówi o pewnych ludziach, którzy nie zasiądą do uczty niebieskiej. Dlaczego? Dlatego, że oni tej uczty nie pragną, oni świadomie ją odrzucają, dlatego, że się zapchali fast foodami. Jeden, którego symbolizuje człowiek, który zakupił wieś, czyli stał się szefem wioski, panem wioski. To jest człowiek, który, który symbolizuje pychę. To jest człowiek, który jest, szuka ambicji, szuka pychy, szuka uznania i decydowania o innych. Inny z kolei, który nabył woły, reprezentuje chciwość, żądzę posiadania coraz to nowych rzeczy. I ten, który z powodu małżeństwa przyjść nie może, oznacza tych, którzy są zmysłowymi i którzy w przyjemności zmysłowej upatrują swoją radość i szczęście. Święty Jan, umiłowany uczeń pański, w pierwszym liście pisze: synaczkowie, nie miłujcie tego, co jest na świecie, bo to jest pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha żywota. Właśnie te problemy, o których dzisiaj żeśmy wspomnieli. Nieraz jest tak, że to są nasze pokarmy, którymi się żywimy. Chcemy zaspokoić ten głód albo właśnie dążąc do rozwijania swojej pychy, karmiąc ją na wszelki sposób, ażeby tylko znaleźć uznanie, żeby mnie podziwiali, ażeby, ażebym ja był na oczach in, w oczach innych kimś wyjątkowym, ażeby o mnie dobrze mówili, ażeby ode mnie zależały losy innych. I ludzie ci oczywiście nigdy się nie zaspokoją. Tak jak tym fast foodem nigdy się człowiek nie naje, ciągle będzie brakowało mu czegoś, tak samo i w tym ego, które będzie pęczniało i rosło, nigdy nie będzie już takiej miary, w której powie, że oto osiągnąłem wszystko, oto szczyt moich marzeń, już więcej niczego nie pragnę. Ci, którzy z kolei w dobrach tego świata upatrują swoje szczęście i za nimi gonią, również są ludźmi, którzy nigdy Pana Boga nie zapragną. Oni nie szukają dawcy tych dóbr, tylko szukają tych dóbr. One, te dobra są dla nich najważniejsze i dla nich są w stanie poświęcić wszystko. Ludzie, którzy, którym nigdy nie wystarczy. Ciągle czegoś brakuje, ciągle są niezadowoleni, ciągle są sfrustrowani, bo ktoś ma więcej, bo znalazłem coś, na co jeszcze mnie nie stać, a chciałbym to mieć i jestem nieszczęśliwy. I przecież ci ludzie również nigdy się nie zaspokoją, nigdy nie znajdą tego, tej pełni szczęścia, nigdy nie powiedzą, że ja już mam na tyle dużo, że niczego mi więcej nie brakuje. Zawsze czegoś będzie brakowało. I ci, którzy w przyjemnościach zmysłowych upatrują swoje szczęście, niewiele zyskują, ponieważ te przyjemności, których tak bardzo pragną i czasami dla chwilowej przyjemności potrafią poświęcić i majątek, i dobre imię, i zdrowie swoje, przecież wiedzą doskonale, że ta przyjemność jest tylko przez moment, przez chwilę, a potem przychodzi rozczarowanie i gorycz i czują się niezaspokojeni, bo oto zabrakło im tej przyjemności, która by była stała.
I tak to z człowiekiem jest. Czy czasem nie wygląda to w naszym życiu tak, tak samo? Otóż zadajmy sobie to pytanie, czy my pragniemy prawdziwego pokarmu, który by żywił duszę naszą? Ktoś powie, jaki to pokarm? Z pewnością wszyscy tutaj obecni wiedzą, a jeżeli nie wiedzą, to intuicja wynikająca z, z tego zmysłu wiary podpowiada, że tym, pro, tym prawdziwym pokarmem jest sam Pan Bóg, <clears throat> który daje nam siebie w Najświętszym Sakramencie. <clears throat> Daje nam swoje człowieczeństwo, a ze swoim człowieczeństwem złączone nierozdzielnie bóstwo, które jest życiem naszym. I czy my pragniemy, czy my mamy w sobie głód tego niebieskiego pokarmu? Niestety zdarza się tak, że ludzie idą do Komunii Świętej nie dlatego, że potrzebują tego pokarmu, który by dał im budulec dla ich życia duchowego i energię do walki o cnoty i walki z własnymi wadami, tylko idą dlatego, że wszyscy idą. No bo wszyscy wychodzą z ławki. Jak ja zostanę w ławce, co ludzie o mnie pomyślą? Że jakiś grzesznik pewnie ma grzech śmiertelny na sumieniu, albo jakiś, nie wiem, człowiek w nieuregulowanej sytuacji kanonicznej, czy jeszcze cokolwiek z tych rzeczy. No po co mam narażać swoje dobre imię? Szybki rachunek sumienia, nie ma grzechu śmiertelnego, dobra, lecimy do komunii. Ale czy taka intencja rzeczywiście jest intencją odpowiednią? Czy po to się idzie do komunii, żeby się ludziom pokazać, albo żeby ludzie o mnie nie myśleli, żem grzesznik? Taki człowiek przyjmuje zewnętrzny znak Komunii Świętej, ale niestety bardzo często na swoją własną szkodę. Nie jest to komunia godnie przyjęta, ponieważ brakuje tej intencji nadprzyrodzonej. Intencji, która byłaby, która by się kierowała chwałą Pana Boga i pożytkiem mojej duszy. I stąd też, drodzy wierni, tacy, którzy na, dla zewnętrznego pozoru tylko komunikują, obrażają Pana Boga, a na duszy swojej niczego nie zyskują. Stąd też, czy my mamy w sobie pragnienie tego chleba niebieskiego? Czy rzeczywiście gdzieś to dotkliwie odczuwamy, że właśnie brakuje mi tego? Oczywiście, że są sytuacje, w których Pan Bóg nas próbuje. Są to sytuacje pewnych oschłości, które są nam dane, żebyśmy poznali naszą wierność i naszą miłość wobec Pana Boga. Ale nieraz nasze oschłości, nasza oziębłość wcale nie wynikają z próby Bożej.
Tylko dlatego, że my nie chcemy tego. My nie chcemy tego pokarmu. Tak jak człowiek, który zjadłby kilka kawałków tortu albo, nie wiem, kilku, powiedzmy, tabliczkę czekolady i teraz przyniosą mu wykwintny obiad, on powie, ja nie chcę, jestem zapchany. I tak jest z nami. A cóż nas zapycha? Nas zapycha właśnie to przywiązanie albo do naszej miłości własnej nieuporządkowanej, albo do pożądania dóbr doczesnych, albo do zmysłowości. Jeżeli gdzieś świadomie hołdujemy jakiejś naszej słabości, to to prowadzi nas do tego, że jesteśmy obojętni wobec tego daru niebieskiego, który Ojciec Przedwieczny nam daje. Nie chcemy tego, wręcz odczuwamy odrazę, jak ci Żydzi na pustyni mówili o mannie, sprzykrzył się nam ten pokarm mizerny. Tak samo i my często mówimy tak samo, sprzykrzył się nam ten pokarm mizerny. Nie chcemy tego, chcemy się futrować tym, co nam szkodzi, co nas prowadzi do chorób wewnętrznych i do śmierci wewnętrznej. Ale to jest przyjemne. To nam daje na ten moment jakąś namiastkę szczęścia. I zobaczcie, ci, którzy wzgardzili tym zaproszeniem na tą ucztę eschatyczną, której zadatkiem jest właśnie Msza Święta i Komunia Święta, ci usłyszeli straszny werdykt, że nie odziedziczą Królestwa Niebieskiego, że nie będą mieli udziału w Królestwie Niebieskim. Stąd też, drodzy wierni, cóż najlepiej nam może służyć do tego, żebyśmy zapragnęli tego chleba niebieskiego, a żebyśmy usunęli pseudopokarmy z naszej duchowej diety, a żebyśmy się pozbyli tych rzeczy, które nie tylko, że nam nie służą, ale które nam szkodzą. Oczywiście, że słabość natury jest taka, jaka jest, ale jeżeli nie pozwalamy sobie na jakąś, na jakieś przywiązanie, nawet do najmniejszego grzechu powszedniego, to to powoduje, że ta nasza tendencja do poszukiwania prawdziwego szczęścia będzie nas kierowała na dobre, nie, na dobra nieprzemijające, na dobra, które pochodzą z ręki Pana Boga. Jeżeli z kolei gdzieś tam próbujemy zadowolić się tym czy tamtym, to oczywiście będziemy oziębli na te sprawy niebieskie. Pomyślmy o tym bardzo wyraziście w naszym kontekście osobistym, ile być może mamy w sobie takich właśnie nieuporządkowanych przywiązań, które są dla nas o wiele cenniejsze niż Komunia Święta, niż ta wspólnota z Panem naszym Jezusem Chrystusem.
Prośmy dzisiaj szczególnie Pana Jezusa w tej oktawie Bożego Ciała o to, ażebyśmy zapragnęli tego chleba, ażebyśmy tym chlebem niebieskim karmili duszę naszą, ażeby ten chleb niebieski stał się budulcem naszego życia duchowego i ażebyśmy, ażeby stał się również źródłem życia, by to właśnie w nas pulsowało Boże życie, żebyśmy my żyli tu już na ziemi życiem Bożym, by móc tym życiem cieszyć się w pełni wieczności. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.